Cześć, witajcie! W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam osiem ważnych informacji, jakie pojawią się w serialu Ahsoka. Zacznijmy od prawie pewnych informacji. jeden. Najprawdopodobniej pojawią się wszyscy żywi serialowi rebelianci, a dużą rolę odegra Sabine Wren, nazywana na akcjach Widmo pięć, która dołączyła do drużyny przedostatnia. Będzie władać zielonym mieczem świetlnym. Oraz Hera Syndulla, nazywana na akcjach Widmo dwa, główny pilot i założyciel załogi Ducha razem z Kananem Jarrusem. dwa. Pojawi się Rex grany przez Temuera Morrison, który grał drugą planową rolę w serialu animowanym. trzy. Pojawi się Admirał Thrawn, który może być związany z najwyższym porządkiem. cztery. Na zwiastunie widzimy Ezrę na jakimś nagraniu, a teraz, gdy wiemy, że pojawi się wielki admirał Thrawn, możemy jeszcze bardziej się domyślić, że Ezra przeżyje. Teraz przejdźmy do tych, które mogą okazać się nieprawdziwe. pięć. Pojawi się Hayden Christensen jako duch mocy Anakina Skywalkera oraz w wspomnieniach Ahsoki, ponieważ był to najlepszy przyjaciel i dawny mistrz Ahsoki. sześć. Pojawi się Luke Skywalker, który już wcześniej spotkał się z Ahsoką w serialu The Book of Boba Fett. siedem. Zobaczymy świat pomiędzy światami, który już wcześniej był w Rebeliantach. Służył on między innymi do poruszania się w czasie. Widzieliśmy go w zwiastunie oraz logo serialu również to sugeruje. osiem. Pojawi się Barriss Offee, była przyjaciółka Ahsoki, która początkowo była po dobrej stronie mocy, lecz w Clone Wars widać jej przemianę i staje się ona zła, a teraz może powrócić jako ukryty antagonista. To by było na tyle w tym filmie. Trzymajcie się i cześć.